Hejka, witam was bardzo serdecznie w kolejnej środowej aktualizacji i w kolejną środę. Dzisiaj mamy kolejną jakby fabułę Dzikiego Lasu. A propos fabuły, to czajcie, że ostatnia była w maju i to jeszcze na początku maja. Więc super SSO, weź się w końcu rusz i zrób coś w kierunku tej fabuły. No ale co? Nie to. To. Kup ubrania Sky z nowego serialu animowanego oraz odkryj historię strażników Jorvik w Dzikim Lesie. Więc zaraz sobie to wszystko zobaczymy. Nie wiem do końca, gdzie są te ubrania. Nie, nie to, nie tu. Rozpalanie ognia, no dobrze, ale chciałabym zobaczyć, gdzie są te ubranka. Mhm. No dobrze. Okej. Pewnie gdzieś tutaj mi się wydaje, no nie wiem, zaraz zobaczymy, a jak nie, to wejdę na stronę. I tak, na początku chciałabym pozdrowić jeszcze klubik, który mnie wczoraj złapał i to było naprawdę cudowne i pozdrawiam cały klubik, wszystkie sówki i bardzo dziękuję. No i tak, tutaj mamy, proszę bardzo, osoby do pozdrowienia. Może jak mój język się ogarnie, to w przyszłej aktualizacji będę czytać, ale jakby, no i tak umieram, jak to czytam wszystkie te nazwiska, imiona, bo no przyznajcie, że imiona w SSO nie są za proste. <laughs> No więc tak, pozdrawiam wszystkie osoby stąd i dziękuję, że napisaliście, a także śledzia. O, w końcu. No dobrze, więc tak, te ubranka są chyba tutaj, tak mi się wydaje. Siema, masz coś dla mnie? A nie. Jednak nie. Dobra, to najwyżej potem zobaczymy, bo nie wiem, gdzie to jest. Może tu? Nie? Gdzie są te ubrania? W globalu. Nie. W globalu. Nie. What? Gdzie one są? Czekajcie, zobaczę na stronie. Mhm, dobra. Czyli te zadanka są gdzieś tutaj, w Forcie Pinta, ale okej. Najpierw ogarniemy, w sensie zadanka, ubranka. Są gdzieś w Forcie Pinta, więc potem sobie tam pojedziemy. O ile będą, o ile umiem czytać. No i dobrze. Więc nie przedłużając, zaczynajmy. Rozpalanie ognia. Jak leci Ann? Musimy nazbierać więcej drewna, żeby rozpalić ognisko, które już całkiem zgasło. Poszukasz opału na skraju posterunku? Właśnie śledź mi mówił, że... O Jezu! Że te zadania są takie, przynieś coś tam, pozamiataj. No.
Witaj z powrotem, Ann. Zacznę te polana? Okej. Na pewno się nadadzą. Powalone drzewa palą się najlepiej. Takiego drzewa używaliśmy na biwakach w Australii. No dobrze. Next. Budowanie kryjówki. Teraz musimy uzupełnić zapasy, żeby ogień za szybko się nam nie zgasł. Chciałam, żeby się rozprzestrzenił. Dobra, spokojnie. Położysz polana? Dlaczego tak? Przy ognisku będę je liczyć, żebyśmy wiedzieli, ile ich już mamy. Dzięki, super. Więc lecimy do ogniska. No dobrze, siema. No bo rzeczywiście to ognisko się paliło. No to dobrze. Aha, i to tylko to? Ej, to faktycznie strasznie nudne będą te zadania. Ej, no. No dobra, zrobimy sobie je na szybko. I bo tam potem będzie chyba jakaś ten... No i teraz będziemy musieli to podpalić, potem znowu do niego wrócić, bla, bla, bla. Pewnie coś w tym stylu. Dobra, dobrze nam idzie, mogłabyś przynieść trochę rozpałki. Przy wieży strażniczej jest masa suchego drewna. Zajrzysz tam, niech w końcu się do czegoś przyda. No dobra. Czyli jedziemy tam, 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 wiecie. Oj! Nie! Koniu, ty się nie nadajesz na cross. Dobra, my już dojeżdżamy. Teraz może być mnie troszeczkę inaczej słychać, bo trochę się oddaliłam, ale mam nadzieję, że nie będzie jakiejś większej różnicy, bo wcześniej mogło być aż trochę za blisko. No dobra, więc mamy rozpałkę i teraz mamy wrócić. To pokażę, jak to... Lisek tu jest. A, to czyjś lisek. No dlaczego? Co tutaj robi ten stary kompas? Może Roman będzie wiedzieć. Okej. No, to już jest ciekawsze, pokażcie. Mosiężna na powierzchni tego kompasu jest zadrapana i ma to... No, koniu. Urządzenie to z pewnością było kiedyś w lepszym stanie, a jednak nadal działa idealnie. Z tyłu kompasu widać niewielki grawerunek EOH. Okej, no dobrze. Ciekawe. A to jest rozpałka, tak?
Hej, jakim cudem chwila, coś cię martwi? Jakim cudem? <laughs> Kinga! Tylko nie mów, że znowu widziałaś w lesie coś dziwnego. No, może. Co to taki fajny stary kompas robił w stosie drewna? Rzucę na niego okiem. Rozpalisz w tym czasie ogień? No dobrze. Rozpalę. Jakbyś nie mógł na przykład wysłać... No koniu! Co ty? A, to nie jest koń na cross, to jest bardziej koń na ujeżdżenie, wiecie. Jakoś tak zauważyłam, super, nie? Okej. No i co? A nie mam żadnej zapalniczki, coś? Nie, ten tego? Okej. No dobrze. A, fajnie, fajnie. Bardzo dobrze. Jedziemy i wracamy. Już stąd czuję piękny zapach palącego się drewna. Nie ma niczego lepszego niż ognisko w lesie, żeby cały las spłonął, tak? Że jestem we właściwym miejscu. Czuję, że jestem we właściwym miejscu. Okej, no dobra. Chyba wiem, do kogo należał ten przedmiot. Widzisz te inicjały? Na pewno coś znaczą. Chcesz usłyszeć związaną z nimi historię? Znam kogoś, kto chętnie je opowie. No dobrze. Enitan! Enitan, no jakoś tak. Witajcie, Roman i Ann, wołaliście mnie? Rany, szybki jesteś. <laughs> Tak postacie w SSO się teleportują, no to przepraszam. A znalazła w lesie taki fajny, stary kompas, a ja chyba wiem, do kogo należał. Popatrz na te inicjały EOH. Enitan, opowiesz nam o Edith Octavii Hartwood? Tak? Chyba tak. Pewnie... Nie chcę mi się tego czytać. Od czego zacząć? Znaczna część jej życia jest owiana aurą tajemniczości. Wszystkie książki historyczne, które czytałem, wspominają o niej tylko przelotnie, ale zawsze miałem przeczucie, że jest to ktoś ważny. Ten stary kompas znowu wybudził moje zainteresowanie jej historią. Niektórzy mówią, że Edith była jedną z nas, że była pierwszą strażniczką z Jorviku, która wyruszyła do dzikiego lasu. Niektórzy uważają, że była poszukiwaczką przygód, która nie współpracowała ze strażnikami. Jeszcze inni są zdania, że to zwykły mit. Jest jednak pewna rzecz, co do której wszyscy się zgadzają. Dawno temu Edith udała się do dzikiego lasu i nikt jej już nie widział. I już go nie ma. Szybki jest. Aha! Super.
Okej. Okej. Fajnie. Teleportujące się postacie w SSO be like. Dobra. No dobrze. Szaleństwo, że ktoś taki w ogóle istniał, nie? Dobrze, że spisałaś Dobrze się spisałaś odnajdując ten kompas, Ann. Wielu osób się zastanawiało, kim jest Edith Hartwood, a my jesteśmy teraz o krok bliżej do poznania tej tajemnicy. Okej. Znajdź więcej wskazówek. Zwariowana historia, co? Pozostali strażnicy aż się przestraszyli. To pewnie dlatego, że nikt nie chce już iść do strażnicy Hartwood, ani poza teren posterunku. Ale ty masz nerwy ze stali, udasz się do strażnicy poszukać kolejnych wskazówek? Jasne, jak się zabije po drodze, to będzie twoja wina. No dobrze, dojeżdżamy już. Okej. Przykro mi już muszę pójść sama. Zostań tutaj, póki nie wrócę. Okej, koniku. Spokój. Ok. Zaszłam już całkiem daleko. Zobaczmy, co tu jeszcze mamy. No dobra, więc wchodzimy. Wiecie, nasza postać tu wchodziła nie raz, a zwłaszcza osoby, które odblokowały sobie dziki las. To chyba każdy tutaj wchodził, więc moim zdaniem te zadania powinny się pojawić troszeczkę wcześniej. Okej. No dobra. Okej. Ta mapa jest bardzo ważna, ale to na pewno nie wszystko. Powinnam przeszukać każdy zakamarek, zanim wrócę. Roman chce jak najwięcej informacji. No dobrze. Okej, z tamtej strony. Jakim cudem się tutaj znalazła i czy ma coś wspólnego z Edith Hartwood? Roman zechce to zobaczyć, powinnam wracać, ale tam w domku przecież jeszcze jest mnóstwo rzeczy. To już tamtego nie chcesz? W tej lunecie coś jest, a może tam będzie mapa? No dobra. Roman, liczymy na ciebie, że wyciągniesz to coś, co jest w tej lunecie. Okej, więc wracamy. Albo wiecie, w sumie to ja mogę wziąć podwózkę. To jest chyba mądrzejsza decyzja, co? <laughs> Będzie szybciej. I przynajmniej moje paluszki będą jakby wytrzymalsze. No, to jest <laughs> chyba lepsza decyzja. Okej, coś jeszcze mam? Mam tą mapę tutaj? Nie mam tej mapy tutaj, okej.
Dobra. Sekrety wszędzie sekrety, a więc wróciłaś w jednym kawałku, ani trochę mnie to nie dziwi. Dzięki! Ostatni rozdział. Te wskazówki wystarczą. A co to? Luneta? W środku chyba coś jest. Ciekawe. Spróbuję to wyciągnąć to, co jest w środku. Mogłabyś w tym czasie sprawdzić to miejsce? Znajdziesz je na swojej mapie. Zajrzyj do niej, zanim coś tam. Roman chce być skrywy. Okej. No i tam będzie ta książka, bo u Martyniusza oglądałam. <laughs> No więc tak. Jedziemy. Powiem wam, że ta historia jest w miarę okej, ale te zadania na początku nie są potrzebne. Wiem, że oni chcieli tam uzupełnić, żeby było wystarczająco długie, bla, bla, bla i no. Ale mogli zrobić to inaczej. Na przykład, że ostatnio patrolowali las i znaleźli coś innego, czy coś w tym stylu. Coś innego. Coś dziwnego i no. Tak. No dobra. Dzień dobry. Powinniśmy się tutaj rozejrzeć. Mniej uszy i oczy <laughs> szeroko otworzone, wish wish. Co ta książka tutaj robi? To jest, wydaje mi się, że jakiś dziennik? Coś w tym stylu? Nie wiem. Okej. Pokażcie. Ten podniszczony pamiętnik jest w stosunkowo dobrym stanie, choć przez wieki leżał nieużywanym, podpisano go pociągłymi, pochyłymi literami własność Edith Octavii Hartwood. Kto wie, co za jego sekrety kryją się w stronach. No dobra. Wcale nie leżał sobie na ziemi. Wcale. Bo odkąd minął dziki las, to już z 2 miesiące minęło, wydaje mi się, na pewno, więc dużo. Dużo. Ech, dobra. Witaj z powrotem. Zawołam strażników, żeby się zebrali przy ognisku. Spotkasz się tam z nami, to będzie chyba świetna historia. W ogóle... Cześć, cześć! W ogóle tam była taka jedna dziewczyna, ta w wiosce nowa, i ona generalnie wystąpiła właśnie w serialu i od razu wiedziałam, że ona będzie miała podobny charakter do Loretty, bo nawet była podobna, szczerze mówiąc. No nie wiem, jakieś takie postacie podobne wyglądowo do Loretty, czyli zazwyczaj w sumie blondynki, bez urazy oczywiście. Jakieś takie wredne są w tej grze. To jest jakieś dziwne mega. Chodzi mi oczywiście o NPC-ty. Strażników jeszcze nie ma, ale może już zajmę miejsce. Och, chyba już ich słyszę. Okej, dostaniemy coś fajnego. Mam nadzieję.
No dobrze, wygląda to naprawdę super. Wieczór. Dobrze, siadajmy. Siedzisz już. Edith była legendarną strażniczką, która przez wiele lat badała i chroniła dzikie konie Jorwic. Czemu wstałaś postacią? Dlaczego? Poświęciła mnóstwo czasu, by poznać rozmaite rodzaje zwierząt i roślin, które można spotkać na samym Jorwiku. Aha, okej. W pewnym momencie Edith przestała się odzywać, jakby rozpłynęła się w powietrzu. Z czasem pojawiły się za to plotki, że na przykład... Co ta postać robi? Że na przykład uwięziła ją <laughs> wielka stopa, albo że ktoś ją zamienił w ćmoczłeka? Okej. A najbardziej bezsensowna teoria to porwanie przez kosmitów. Czy SSO zmienia się w Simsy? Czytałam o tym pewną fascynującą książkę. Jej tytuł to Kryptydy Jorwiku. Mityczne stworzenia czające się w cieniu. Ponoć na wyspie mieszka wiele tajemniczych istot. Takie teorie bardzo mnie interesują, ale wielka stopa czy kosmici na Jorwiku to przesada, nawet jak dla mnie. Niestety mamy tylko tyle informacji na temat tajemniczej Edith. Nigdy się nie dowiemy, czy żyła do końca swoich dni w dzikim lesie, czy może wróciła do domu, gdzie wiodła spokojny żywot. To chyba właśnie dlatego ta legenda jest wciąż żywa, ponieważ nie wiemy, co się stało. Chwila, ta historia tutaj się nie kończy. Patrzcie, co było w lunecie. Ostatnia strona pamiętnika Edith. Tam nigdy nie umiem tego przeczytać. Czyń honory i nam to przeczytaj. No ładnie. Okazuje się, że ani nie porwali jej kosmici, ani nie została zamieniona w żadne stworzenie. Po prostu połączyła się z lasem. Jakby znalazła swój prawdziwy dom i nigdy nie chciała go opuszczać. Wygląda na to, że przestała się odzywać do innych ludzi z własnego wyboru. Ten pamiętnik i ostatnia strona znaleziona w lunecie pomogłyby poznać prawdziwe życie Edith. Choć fajnie myśleć, że przydarzyło jej się coś tajemniczego. To prawda jeszcze jest bardziej fascynująca. Ann i Wish Wish, bez was byśmy sobie nie poradzili. Super. Bo nasza postać jest tak wyjątkowa, że rozwiązuje wszystkie zagadki na Jorwiku. No dobrze. No mówiłam, że umiemy się teleportować? A oni jeszcze nie odkryli naszych, kurde, magicznych umiejętności, Zajden. Okej. Tak było naprawdę. Czasem prawda jest dziwniejsza od fikcji. O! Uuu. Ale super! Dobra, zaraz sobie przymierzymy. To jest chyba ta, co ma Ruman. No, szaleństwo. Ciekawe, co o tym myślą pozostali strażnicy. Etan yourself ars... Może nie będę lepiej tego czytać. Hej, co tam? No i proszę, jakim cudem jesteście tacy szybcy? Nieważne, co myślicie o tej samej historii. SSO robi samo z siebie jaja, że te postacie się teleportują. Ten las jest zdecydowanie wyjątkowy, a ty o...
A ty co o tym myślisz, Józef? Dalej się boisz? Właściwie to nie. Początkowo było trochę strasznie, ale teraz rozumiem, że mógłby ktoś chcieć tutaj po prostu zgubić. Czy coś. No i jest wciąż tyle innych rzeczy, których nie odkrywaliśmy. Taki zapał mi się podoba. Okej. No i znowu zniknęli. Super. Czy ci wszyscy strażnicy posiadają jakąś nadludzką szybkość <laughs> rany? Zmykają stąd szybciej niż głodny gepard. W każdym razie to była bardzo ciekawa opowieść. Ciekawe na to, na co jeszcze natkniemy się w tym lesie. No dobra. I to chyba tyle z zadań. Zaraz sobie pojedziemy jeszcze do tego Fortu Pinta zobaczyć. Pokaż mi tę kurteczkę. No, to jest ta kurteczka Romana. Bardzo fajna. Podoba mi się. Wygląda super. Szkoda, że ta chustka nie jest <laughs> trójwymiarowa, bo to wygląda troszeczkę dziwnie, ale nie no. O, siema śledziu. Ja do ciebie ładnie, a ty mnie tak lekceważysz, nie wolno tak. Obrażam się. Okej. Jesteśmy w Forcie Pinta i gdzie to może być? Czy to będzie gdzieś tam? Mhm, to jest tam, dokładnie. Już widać. No dobrze, zobaczymy sobie, jak to wygląda. Okej. No siemka. No, takie zwykłe... To jest mega super. Te trampki są naprawdę ekstra. I te ceny nie są jakieś super ekstra ogromne. Ale no, nie mają też jakichś super statystyk. Te spodnie są ekstra. Wyglądają super. Dobra, zaraz sobie chciałabym sobie to zobaczyć. Ile ja mam szylingów? Bo nie wiem, ile mam szylingów. Dobrze, to nie będę kupować za szylingi, bo stanę się biedna. Okej, no to kupimy sobie to. Czemu nie? Ja lubię mieć takie rzeczy u siebie w szafie, bo zawsze to jest jakaś pamiątka, no nie? Okej. Pokażcie. Zaraz sobie zejdziemy i porównamy. Oczywiście można sobie jeszcze kupić te włoski, takie te brązowe, tak Super Kinga. Rude. Okej. Te spodnie są naprawdę super. Buty też są super. Rękawiczki są takie raczej zwyczajne, okej. No właśnie, bo to jest z tym zespołem. No fajne. Buty mi się mega podobają. Rękawiczki, tak jak mówię, są zwykłe, chociaż fajnie wyglądają, no. Są spoko. Okej, zrobię zdjęcie do miniaturki, może się coś zrobi.
O, tak, pięknie. <laughs> No dobra, no więc to tyle z środowej aktualizacji. Mam nadzieję, że aktualizacja Wam się podobała. Napiszcie koniecznie, co sądzicie o tym stroju Sky. Jak dla mnie jest naprawdę spoko, głównie te spodenki chyba podobają mi się najbardziej, bo są rzeczywiście takie jeansowe i fajne mają tutaj zakończenie. No nie wiem, nie ta bluzka Kinga. Ja uważam, że jest naprawdę git i mi się podoba. No i co? To tyle z dzisiejszej aktualizacji. Już to powiedziałam raz. Mniejsza. <laughs> Okej, no dobra, no to pojedziemy sobie tutaj, bo tu jest fajnie. Te schody lewitują, ale dobra. No więc tak. Podsumowując dzisiejszą aktualizację, zadanka trochę monotonne, ale całkiem <laughs> fajne. Końcówka była najlepsza, mówię, że ten początek mógłby troszeczkę inaczej być zagrany, ale jest okej, mi się podoba, strój też jest naprawdę spoko i no. Więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że się spodobało. Pozdrawiam jeszcze raz wszystkich, którzy tam byli na poczcie i dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobało, więc do zobaczenia, do następnego, cześć!